Dzień dobry, witam Państwa na nagraniu omawiającym wyniki inwestycyjne alternatywnego funduszu inwestycyjnego Multistrategia w zakończonym właśnie trzecim kwartale bieżącego roku. Zakończone 3 miesiące tego roku charakteryzowały się bardzo dobrym zachowaniem globalnego rynku akcji, który w tym okresie zyskał na wartości 7,5%, ale także całkiem przyzwoitym zachowaniem globalnego rynku obligacji, który wzrósł o 1,3%. Sprawia to, że od początku roku, pomimo kiepskiego początku, stopa zwrotu z inwestycji na globalnym rynku akcji przekracza już 14%, natomiast stopa zwrotu z inwestycji na globalnym rynku obligacji wynosi około 4,3%. Globalne rynki finansowe dostarczyły więc idealnych warunków do tego, aby generować pozytywną stopę zwrotu i fundusz Multistrategia w trzecim kwartale z tego skwapliwie skorzystał, generując stopę zwrotu na poziomie 3,3%, co sprawia, że od początku roku wynik funduszu to już 9,7% na plusie. Z nawiązką więc zrealizowaliśmy już cel inwestycyjny funduszu na ten rok, który wynosił plus 8,3%, chociaż oczywiście nie zatrzymujemy się i staramy się tą stopę zwrotu jak najbardziej maksymalizować, ze względu na to, że poprzedni rok nie zakończył się tak, jakbyśmy tego oczekiwali. Tak jak wspomniałem na początku, w zasadzie globalne otoczenie inwestycyjne powodowało, że o wygenerowanie pozytywnej stopy zwrotu w trzecim kwartale nie było wcale trudno. No i my z tego skwapliwie skorzystaliśmy, ponieważ nasz udział na rynku akcji, który oscylował między 25 a 30% aktywów funduszu, pozwolił nam z tych 3,3% wygenerować stopę zwrotu na poziomie 1,5%. Obligacje po uwzględnieniu kosztów funkcjonowania funduszu praktycznie miały neutralny wpływ na jego stopę zwrotu, bo 0,03% na minusie to praktycznie żaden wpływ, ale co istotne, bardzo pozytywnie kontrybuowały w tym zakończonym trzecim kwartale alternatywne pomysły inwestycyjne, które dołożyły do tej stopy zwrotu na poziomie 3,3% 1,8 punktu procentowego. Więc jeżeli sobie sumujemy 1,5% z rynku akcji, 0% z rynku obligacji i 1,8% z alternatywnych pomysłów inwestycyjnych, no to stopa zwrotu z funduszu wynosi właśnie 3,3%. Co prawda trzeci kwartał nie był aż tak udany, jeżeli chodzi o pomysły inwestycyjne, jak kwartał drugi, jeżeli chodzi o nasze statystyki, ponieważ z wszystkich pomysłów inwestycyjnych, które zostały zamknięte w tych minionych 3 miesiącach, 11 pomysłów zakończyło się zyskiem, natomiast 3 pomysły zamknęliśmy ze stratą. Natomiast zysk z tych trafionych pomysłów inwestycyjnych był na tyle wysoki, że No, znacząco wpłynął on na tak dużą kontrybucję do ogólnego wyniku funduszu. Standardowo były to pomysły, które opierały się na czy to rynku akcji, czy rynku obligacji, a także na rynku towarowym. Ale mogę powiedzieć, że trochę wzbogaciliśmy nasze podejście inwestycyjne i tak dołożyliśmy nowe instrumenty finansowe, takie jak akcje pojedynczych spółek z rynków zagranicznych oraz kontrakty opcyjne, głównie na akcje. Taki rozkład alternatywnych pomysłów inwestycyjnych w trzecim kwartale sprawił, że nasze statystyki alternatywnych pomysłów inwestycyjnych od początku działalności funduszu uległy dalszej poprawie i wynoszą już 215 pomysłów trafionych do 93 pomysłów nietrafionych. Więc ta relacja, o której często mówimy, dwa pomysły trafione do jednego nietrafionego, zostaje z nawiązką zachowana. Tak jak wspomniałem kilka chwil wcześniej, nie siadamy jednak na laurach. Teraz popularne jest takie powiedzenie, robimy, nie gadamy. I abstrahując od sympatii i antypatii politycznych, my chcielibyśmy je w pewien sposób sparafrazować i powiedzieć, że i robimy, i gadamy, a to, że gadamy, najlepszym dowodem na to jest oczywiście nagranie, ale uchylając rąbka tajemnicy, chcemy trochę częściej z Państwem się kontaktować. I takich nagrań będzie więcej, nie omawiających wyniki, bo te chcielibyśmy w dalszym ciągu omawiać raz na kwartał, ale dodatkowe rzeczy związane z omówieniem bieżącej działalności funduszu, czy z bieżącym funkcjonowaniem globalnego rynku kapitałowego oraz tych nowych instrumentów, które dodaliśmy do naszego spektrum inwestycyjnego, pewnie będą się właśnie w tych nagraniach, które w jakiejś częstotliwości tygodniowej czy dwutygodniowej będą się na naszych mediach społecznościowych pojawiać. A w dniu dzisiejszym z mojej strony to wszystko. Dziękuję Państwu bardzo za uwagę. Do usłyszenia i zobaczenia. Nie mówię już za kwartał, ponieważ tak jak wspomniałem wcześniej, nagrania będą pojawiały się częściej.